Dobra, to zaczynamy przygodę z sektora Activity. Kurczę, ja mam jakieś te rzeczy? A nie, to są to. Kiedyś grałem. Kiedyś w Deadside grałem. To, kurczę, to było dawno temu. Ale widzę, że fajnie teraz chodzi. Pomimo, że w sumie nie mam jakiegoś nowego. No, aha. Kompa to kurde działa zacnie. Aha, dobra. No, to... Czy, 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 czyżby się coś zwiększyło? Zwiększyło się troszeczkę o te rejony. Czy to, aha, jestem tutaj. Jest zrzut. Mógłbym iść w tę stronę. Czy tam jest zrzut? Ale nie wiem, czy nie przeszedłbym się po tych domkach. Chociaż mogę iść do zrzutu. Chyba trzeba będzie iść do tego zrzutu. A, to gdzie on był? No i dobra, zobaczymy. Cóż. Zobaczymy, gdzie zajdziemy. Kurde, jest na pewno epickie ustawienia też ładne. Ładnie wygląda, ale to rysowanie jest takie trochę dziwne, mi się wydaje. Czy coś mogło się pozmieniać? Albo się jeszcze nie doczytało wszystko? Nie no, chyba wszystko. No, gdzieś tam. Dobra, zobaczymy. Dobra. Już coraz bliżej. Coraz bliżej święta. I to też jest prawda.
No, chyba zrzut widzę. Nie, to kamień. Kurde, już mylą mi się te kontenery, jak wyglądają w skamie. Kurczę, no nikogo nie ma. O, zaraz, to jest dodatkowy? O, to jest dodatkowy. Jak to się robiło? Hmm? Grunt, a to z ziemia. A nie da się tego wziąć jakoś noża? Co? Aha, a, bo to są tylko dostępne. Mm, dobra. A to... To nie mogę tam? Kurde, zapomniałem, jak działa ten system w ogóle. A to co muszę zdjąć i dopiero wsadzić? Ojejku. Pięć teraz, co by tu? dziewięć to jest pięć, to nie wiem, czy będzie mi potrzebne to dziewięć. pięć, pięć jest chyba do tego, nie? Nie, no dziewięć jest do tego, więc pięć, czterdzieści pięć chociażby. To chyba są do strzelby. To bym wziął jeszcze. Można ekwipować to? Aha. A to też można ekwipować? Mhm. No teraz można ekwipować? A to można ekwipować? Nie można. Dobra.
Dobra, zobaczmy. To jest co? To jest jakaś chyba misja. To jest tam, nie, kurde, nie znam się. trzy kilometry do tego. Chyba bym nie doszedł. Nie wiem, czy nie iść tutaj. Czy, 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 base, base. Eventy. No dobrze, to są eventy, ale co? Nie, mogę iść do tego eventu w sumie. No ciekawe. Ciekawe, czy jest tam, gdzie myślę. Dwa, dwa kilometry, chyba tak. Chyba lepiej biec tutaj tym laskiem. Kurczę. Jestem ciekaw, czy nie zginę po prostu tam, no ale dobra. Dobrze idę. A to nie, to chyba koło będzie tej bazy. Ta baza to jest... No w sumie nie wiem. Kurczę, no ta baza mnie ciekawi strasznie, ale mam wydarzenie jakieś. No może to jednak... Hm. Możemy podejść najwyżej i zobaczyć bliżej, co tam jest, kurczę, w tej bazie. Nigdy chyba w tej bazie nie byłem. Mało gram, gdy w Deadside tak z kilka godzin. O, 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 chyba jest jakiś konwoj. Kurczę, mogłem zostać.
Mm-hmm. Ciekawe. To jestem... Aha, w tym punkcie. Dobra, zobaczymy jednak, co tutaj jest. No, podobnie. O, chyba za dużą czułość. No. Kurde. Kurde. Czyżbym trafił? Pewnie nie. O. Kurde. Chyba. Kurczę, trzeba z drugiej strony? Nie. Kurczę, chciałem już bandaża użyć.